Co dobre, szybko się kończy, e, bo właśnie wróciłem wczoraj, słuchajcie, ze słonecznej Hiszpanii, gdzie było w dzień w granicach piętnastu do dwudziestu stopni, czyli idealne warunki na motocykl, idealne warunki na szkolenie. Kolejne zresztą szkolenie torowe, które odbyłem. I słuchajcie, tak jak dostałem tam w kość, to chyba nigdy tak na motocyklu w kość nie dostałem. Szkolenie mega konkretne, mega wymagające i myślę, że jakiś tam level wyżej poziom podniesiony, bo naprawdę było grubo i soczyście, uwierzcie mi. No ale dobrze czasami tak właśnie ze zmęczenia zresetować głowę, a przy okazji zimą troszeczkę z motocyklami na drodze poobcować. A wracając do tematu, słuchajcie, co my tu mamy? Kolejne, kolejnego D L-ka, V-Stroma, V-Stroma, kto jak lubi, tak nazywa. Ja mówię zazwyczaj V-Strom, sześćset pięćdziesiąt. No prawdziwa dziewica mi się trafiła, ponieważ motocykl ma tylko jednego właściciela, zakupiony, <clears throat> zakupiony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i legitymuje się przebiegiem na chwilę obecną dwudziestu ośmiu tysięcy z groszem. No co tu mówić, świeży motocykl, nowy motocykl, z tego co widać dbany motocykl, jeżdżony tutaj i użytkowany z głową. Także zobaczcie, jak wygląda taki motocykl, który ma przebiegu trzydzieści tysięcy, tak żebyście się nie dali gdzieś tam nabierać. Tu dodatkowo jeszcze wchodzą oczywiście lata, które też wpływają na jakość tych wszystkich śrubek, czyli na wygląd, że nigdzie nie ma jakiejś tam śniedzi, jakiegoś tam nalotu i tak dalej. Aczkolwiek wygląda silnik tak, jakby wyjechał praktycznie dziś z salonu. No, właściciel się zdecydował do mnie przyjechać na kołach w tych warunkach, także gdzieś tam troszeczkę się po drodze pobrudził, bo warunki może nie są najgorsze, no ale nie sprzyjają. I teraz tak, co my tu robimy w tak świeżym motocyklu? No przede wszystkim po takim przebiegu wypadałoby zajrzeć do zaworów, co też e, uczynimy. Zobaczymy, czy wszystko się trzyma pięknie w normie. Do, e, do łańcuszków to na, przy tym przebiegu zaglądać nie ma co. Jedynie pokażę, w jakim stanie są po trzydziestu tysiącach.
Czyli powinny być moim zdaniem jak nowe. Czyli robimy zaworki, yy, wiadomo, na koniec synchronizacja, ustawianie T P S-ów, S T P i tak dalej. Yy, co on tam ma. Yy, co jeszcze? Sprawdzenie łożyska główki ramy, ale podejrzewam, że naprawdę tylko sprawdzenie. Czekajcie, jeszcze sobie wezmę ściągę. Yy, wymiana płynu yy, chłodniczego, ok, tu się zgodzę. Wymiana płynu hamulcowego przód, tył, to też warto zrobić, jak najbardziej. I chyba już nawet troszeczkę ciemny będzie ten płyn, aczkolwiek po otwarciu dekla się okaże, jak, w jakim on tam jest stanie. Wymiana filtra powietrza, yy, wymiana oleju w silniku i czyszczenie i nasiąk łańcucha, ponieważ łańcuch jest taki, powiem wam, yy, no, średni, jeżeli chodzi o jego wygląd. Może niekoniecznie jest jeszcze mega wyciągnięty. dwadzieścia osiem tysięcy może być, nie musi. Przy takim motocyklu i zależy kto jak dbał, jak jeździł, jeszcze może być w całkiem fajnym stanie. To sobie sprawdzimy, jak go wyczyścimy. Kurier podjechał, ale już, już jest. No, także taki ogólny przeglądzik, powiedzmy, po tych takich planowanych dwudziestu czterech tysiącach wypadałoby zrobić. Tam troszeczkę z groszem nie przeszkadza. Myślę, że będą to albo drobne korekty, a może tylko i sprawdzenie. Zobaczymy, jak ten silniczek się tutaj nam e, miewa. No tu jakieś drobne obtarcia od butów, no ale motocyklem się jeździ, a nie patrzy się na niego w garażu, w salonie, czy gdzie wy tam te motocykle sobie e, trzymacie. Także cóż, troszeczkę ogołocimy motocykl, za wiele rozbierania nie ma, aczkolwiek kilka tutaj klipsów, śrubeczek odkręcić by należało. Dostać się tu też z przodu, czyli chłodnicę też sobie tutaj ogarniemy. Zajrzymy tu i tam i być może skończy się tylko na kontroli. Świece ponoć do sprawdzenia, bo były jakiś czas temu wymieniane. Kwestia, jeżeli są ok, to ok, a jak będą już jakieś podejrzane, to podmienimy. Zobaczymy, co, co tu siedzi, jak to, jak to wszystko wygląda. Także cóż, motocykl na serwis i bierzemy się za dziewicę, bo, bo raczej nikogo tutaj jeszcze nie było. Także bardzo, bardzo fajny motocykl, aż, aż się chce przy nim coś tutaj pogrzebać, aczkolwiek trzeba uważać, bo żeby nigdzie nie zarysować, nic nie popsuć, bo Bo motocykl praktycznie świeżuteńki. I zaraz pojawi się też drugie Suzuki gdzieś tam w tle. Też z fajną historią, też pewny, świeży motocykl. No myślę, że jeden koło drugiego jak będą stały, no to będą e, to motocykle na podobnym poziomie dbania i szanowania. E, no i dwa bardzo, bardzo fajne i lubiane przez Was motocykle. To co? Porozbieramy troszkę, widzimy się na serwisie. Właściciel co tu dostarczył? Olej, filtr oleju i, i, i B M C K filtr. Odpowiednik K N. Jedni mówią lepszy, drugi go, inni mówią gorszy od K N. A to kwestia już, kwestia waszych opinii. To tyle. Resztę tam w mojej już gestii załatwić całą resztę uszczelki i cała ta tutaj inne rzeczy, które będą nam potrzebne. Także widzimy się za chwilę. Jak widać, motocykl ogołocony i rozdziewiczony. No cóż można powiedzieć o takim świeżym motocyklu. Wszystko pięknie, ładnie się rozbiera, wszystko na swoim miejscu, niepogubione, nie jakieś tam zardzewiałe, obrobione śruby. No to jest motocykl, przy którym chce się pracować i takie motocykle chce się widzieć. Co do samego motocykla, co tu możemy sobie powiedzieć? Ano tyle, że tak, dowiedziałem się od właściciela, że świece, słuchajcie, były wymieniane na czternaście tysięcy, a motocykl ma dwadzieścia osiem. I tutaj producent deklaruje, żeby wymieniać te świece co dwanaście tysięcy. Właściciel chciał jeszcze je zostawić, ale jeśli mam być szczery, to ja bym te świece wymienił, ponieważ delikatnie tutaj te świece irydowe, świece, elektrody, te irydy są delikatnie nadpalone. Tak bardzo delikatnie, to jeszcze nie jest nic wielkiego i ta przerwa już po prostu jest troszeczkę większa, jak być powinna. No bo to widać, że elektroda się już delikatnie gdzieś tam od temperatury odgina. Czy to jest... Czekajcie, może wyłączę tą lampę, bo ona tutaj nie pomaga. Czy to jest ten typ, który powinien być? Czy został wkręcony? Jeszcze sobie sprawdzę, ale myślę, że ktoś tu delikatnie się pomylił. To nie jest duża odchyłka, ale... I tu nie chodzi o ciepło, o ciepłotę, ale to sobie sprawdzę. Także jeżeli chodzi o świecę, ja bym je wymienił i tutaj nie ma co przywalać. Jest świeży motocykl, wszystko pięknie, ładnie. Załóżmy, e, załóżmy e, nowe świece. Taka jest tutaj moja opinia. Drugich nawet jeszcze nie wykręcałem, bo na razie sobie wykręciłem tylko te od góry, które mi przeszkadzały i dzięki którym mogłem sobie już lekko kręcić silnikiem.
Wszystko wygląda, no co, no co wam powiem, jak to w nowym motocyklu fajnie, ale nie tylko wygląda, ponieważ wszystkie luzy trzymają się w normie. Proszę bardzo, wydech od zero dziesięć do zero dwa, e, e, wydech od zero dwadzieścia do zero trzydzieści. Zobaczcie, pyk, pięknie. E, sące od zero dziesięć do zero dwadzieścia, jeszcze pięknie. Także nawet nie dotykamy, łańcuchy tutaj sztywne, na boczki troszkę chodzą, ok. To nie jest nic złego, natomiast jeżeli chodzi o odciąg, zapomnijcie, próbowałem nawet tutaj delikatnie wkrętaczkiem zobaczyć, czy się poddadzą. No nie chcą, nie chcą ze mną się w ogóle tutaj dogadywać, odchodzić, także jest yy, jak najbardziej poprawnie i to spokojnie do następnej regulacji zobaczymy wtedy, co będzie, ale jest szansa, że, że na następnej regulacji jeszcze będą trzymały się dzielnie. Wszystko oczywiście do doczyszczenia, pokrywy też. Yy, tu wszystko pięknie, ładnie, czysto, no nie będziemy się rozwodzić na, na, dwu, na przepraszam, czteroletnim motocyklem. Dopalanie spalin. To jest właśnie jak odpalacie motocykl zimą, bo ja go sobie przepaliłem i posłuchałem, jak on chodzi, żeby ewentualnie coś jeszcze wychwycić. Wszędzie pełno wody się skrapla, niestety przy tych odpalaniach. Tego się nie pozbędziecie. Dopiero podczas jazdy, kiedy ta temperatura będzie, yy, będzie konkretniejsza. To samo ze świecami. Yy, no i też trzeba wyczyścić tutaj system dopalania spalin, ponieważ no troszeczkę mu się zebrał. Yy, bardziej nawet tylny cylinder tutaj obrzucił troszeczkę ten systemik, ale to wszystko do, do ogarnięcia i to nie jest problem. Czy mamy jakiś problem? Na chwilę obecną żadnego. Sprawdziłem też łożysko główki ramy. Bardzo ładnie chodzi, także luzy mamy przepiękne. Kwestia wyczyszczenia, wrzucenia nowych uszczelek, które jak widać tu już czekają. Wszystkie, wszystkie, wszystkie elementy, które ja potrzebuję, łącznie z uszczelkami tutaj pod napinacze, które się nie przydadzą. E, także nie wszystko, ale byłem przygotowany nawet na inne możliwości, bo nie wiedziałem, że ten motocykl jest e, praktycznie e, fabrycznie nowy, można tak powiedzieć, i od pierwszego właściciela. Bo niektóre wiecie, jak mają dwadzieścia trzydzieści tysięcy, ile one w rzeczywistości mają, że gdzieś jedynki zabrakło, gdzieś znikło. Tutaj nie. Tutaj jest naprawdę wszystko yy, ślicznie, pięknie, ładnie. No i tyle, no. To tyle. Troszkę kurzu, jak to na motocyklu, który jeździ, a tak wygląda to yy, bardzo, bardzo miło na takie tematy się patrzy. No. Yy, co ja tu więcej miałem wam powiedzieć? Chyba nic. Yy, Trzeba sobie to wszystko poczyścić, poskładamy. Domówię świecę, o ile właściciel się domówi, ale myślę, że nie będzie kłopotu tutaj, bo to facet jest konkretny i tutaj nie będzie oszczędzał, jeżeli będzie z mojej strony yy, taka sugestia, tak podejrzewam. Poskładamy, zobaczymy, co tu w ogóle synchronizować. Chyba obejdzie się na jakichś bardzo drobnych korektach. Te T P S-a tu się już nie ustawia tak fajnie na wyświetlaczu, tylko niestety już na pomiarze multimetrem. Pozalewamy nowymi płynami i motocykl będzie gotowy. Tam jakieś drobne jeszcze tematy, o których mówiłem. No to co? Mamy to? Mamy to. Czas doczyścić, składać i takie roboty kontrolne lubię najbardziej. Nie trzeba było rozbierać, no ale kto wiedział, lepiej sprawdzać niż później się zastanawiać przez kolejne dwadzieścia cztery tysiące, czy na pewno coś się tam w środku nie dzieje, a naprawdę takiego silniczka by było szkoda, żeby gdzieś się tam jakiś zawór nadpalał. To tyle. Ja się tutaj biorę za te moje prace. Poskładam sobie wszystko ładnie i będziemy cisnąć płyny yy, i inne drobne tematy. To sobie przyschnie, a później już będzie odpalenie strojenia. Także widzimy się jak zawsze po drodze. No dobra, słuchajcie, mamy wszystko ogarnięte, tak pod pierwsze e, składanie, także wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie. Zresztą mówię, tu wszystko było e, no fabryczne, więc kwestia tylko doczyszczenia po tym fabrycznym składaniu i tyle. Dopalanko, jak widać, też już poogarniane, pokrywy, wszystko, wszystko, wszystko pięknie przygotowane. Co do świec, słuchajcie, wykręciłem sobie jeszcze te boczne świece, bo jak wiecie, tutaj w tych D L-ach, V-Stromach są po dwie świece na ee, cylinder i takie moje odczucie, to są te świece, które przychodzą tu, od góry. Yy, I zobaczcie na te świece, a zobaczcie sobie nawet tutaj na te świece. Żeby nie było, pokażę. Yy, czy to się uda? Wygląda na to, jakby jeżeli były wymieniane, to były wymieniane tylko te górne świece, które przychodzą tu yy, przez pokrywę zaworów, a o tych być może ktoś zapomniał. Może zapomniał, że są po dwie na cylinder. Takie jest moje przypuszczenie, aczkolwiek mogę się mylić, nie chciałbym tu nikogo osądzać, ale jak widać po nalotach, te, świe-, te świece coś tutaj już lekko bierze, a te są nieporównywalnie w innym stanie, nawet jeżeli chodzi tutaj o te zewnętrzne powierzchnie. Co prawda yy, Mają lepsze życie, w lepszych warunkach tutaj, bo są schowane, te z boku coś zbierają. Yy, ale patrząc nawet po gwincie, który jest tutaj mocno, mocno ciemny, no to można przypuszczać, że nie zostały wymienione, ale głowy nie dam. Takie moje przypuszczenie, dlatego nie ma się co pitolić, wymieniamy, bo te świece i tak już mi się troszeczkę nie podobały. czternaście tysięcy wystarczy. Świeży sprzęt, naprawdę nie oszczędzajmy już na świecach, bo aż, aż nie wypada. E, I co? Świece będą dopiero jutro, dlatego dzisiaj sobie wszystko złożę. Jutro kwestia wkręcenia świec. Niech sobie masa przyschnie. Dzisiaj jeszcze sobie ogarnę e, motocykl jeden, drugi, jeżeli chodzi tutaj o płyn hamulcowy. E, I to będzie dość. Post, e, zaschnie sobie masa na jutro. Wkręcam świecę, wkładam chłodnicę, zalewamy płynami, odpalamy i mm, będzie strojonko. Y, A tutaj co? Jeszcze wypadałoby zbiorniczek ogarnąć, ale to później, jak już będzie tu wszystko ładnie złożone, bo nie chcę nic tutaj zabrudzić. E, także tak to, tak to wygląda. Zawory, jak mówiłem, przepięknie grają. E, no nic, tylko się cieszę z takiego posiadania fajnego, fabrycznego sprzętu, którego e, jest się posiadaczem od nowości. To co? Widzimy się, myślę, już przy, yy, przy pierwszym odpaleniu. O dziwo przód spoko, bardzo czyściutko, ładnie. Yy, natomiast z tyłu, zobaczcie, yy, w nowym motocyklu cztery lata, nieduży przebieg. Zobaczcie, jaki kolor ma płyn. Także naprawdę warto wymieniać ten płyn regularnie. To już ten moment. Zalane, poskładane, przeschnięte. Yy, myślę, że nie ma się co tu jakichś niespodzianek na szczęście spodziewać, bo za dużo nie napsułem. No to próbujmy. Błędów brak, tłok jest dobry. Ale jeszcze trzeba dodać. Dobra. Niech pracuje. Niech się wygrzewa. Wracam niebawem.
Słuchajcie, ja tu nawet nic nie dotykam. To jest wszystko przepięknie ustawione. Idealnie. Fabryka, nie ma co dotykać. Naprawdę. Mogę tylko popsuć. Oleum już świeże, zalane. Yy, S T P, yy, czyli drugie przepustnice są ok. Natomiast T P S pokazuje, ponieważ yy, ma być jeden jeden do jeden czternaście, drobniuśka korekta, ale to yy, naprawdę yy, drobna. Za chwilę wracam. Grzech było nie poprawić. Mamy jeden jeden. Także cóż, yy, ogarnięte. Poskładamy wszystko, jeszcze go raz odpalimy. Czy wszystko cacylali, nie wywala żadnych błędów. Yy, I możemy ubierać już wszystko w owiewki, składać i zostanie do przeserwisowania jeszcze yy, napęd. Ale to już drobnostka. No i pięknie, maszynka skończona. Jak widzieliście, większość rzeczy polegała jedynie na kontroli, sprawdzeniu. No ale takie rzeczy trzeba robić zgodnie z wymaganiami producenta. Akurat tu się pięknie trzymało. Jak widzicie, nie zawsze tak pięknie się trzyma. E, także maszynka ogarnięta, e, płyn hamulcowy jak najbardziej wypadało, olej to wiadomo, przy okazji filtr powietrza również już swoje, jak widać, zebrał i wcale go nie szkoda. Świeczki jak najbardziej tak. Podejrzewam, e, poprawię się, świece były w porządku, jeżeli chodzi o oznaczenia. E, coś, coś źle mi się zapamiętało. E, spojrzałem do serwisówki, wszystko było ok. E, natomiast górne być może były wymieniane, boczne podejrzewam, że była jeszcze fabryka, ponieważ jak odkręcałem, to też czułem inny moment, bardzo leciutko góra dokręcona, a boki były mocniej. Także coś tu, coś tu jest nie tak, ale nie wnikajmy. Wymienione świece, e, ogarnięty, jak widzieliście, większość sprawdzenie, korekty drobne T P S-a. Synchronizacji pierwszy raz w życiu nie robiłem. Po prostu podłączyłem, jak widzieliście, było idealnie. Łańcuch, e, to, by, to był chyba naj, najsłabszy e, punkt tego motocykla, ponieważ był bardzo brudny, bardzo zaniedbany.
E, wszystko tutaj było obklejone tym smarem i tak dalej, także to mi się tutaj nie podobało i był tak cholernie luźny, że aż, e, aż głowa mała. Po prostu on sobie tutaj wisiał takim pół e, okręgiem, no co, coś, coś niefajnego. Ale e, jak widzicie, wszystko wyczyszczone, łącznie z zębatką, wszystko tutaj ładnie, pięknie doczyszczone, łańcuch przesmarowany. O dziwo, mimo takich jakichś tutaj zaniedbań z naciągiem, z czystością tego łańcucha, bo czystość jest też cholernie ważna. Jakiś czas trzeba ten łańcuch mimo smarowania też wyczyścić. E, to e, wyciąg jest jeszcze bardzo równomierny, także łańcuch jak na e, e, jak najbardziej nadaje się do dalszego użytku, choć widząc jego stan i jego wyciąg miałem pewien, e, pewne zastrzeżenia i obawy, że jednak skończy się na nowym zestawie. Nie, łańcuch jest ok. Także doczyszczone, sprawdzone, cacelali, papiery idę szykować, jedynie co za pamięci smyczka i to tyle. E, także cóż, kończymy tą temat jednej Suzuki, zaczynamy drugiej, bo wkracza waga e, ciężka. Ten motocykl już kiedyś u mnie był i znowu zawitał na mały e, przeglądzik, e, ale to już u innego właściciela. Dobra, to co? Widzimy się przy kolejnych poczynaniach. Do zobaczyska, cześć!